Wytypowana. Pokaż je przodem.
Pokaż puchary przodem.
Tak, ja wiem, ty jesteś piękna.
A my przechodzimy do kategorii MM60, na miejscu trzecim zawodnik stajni rowerowej
Brakowało.
Trzeci samochód. Już ruszyli mocno.
Brawo, brawo, Zbyniu, dajesz, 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 pięknie! Za szybko jeździcie, nie mogę was sfotografować. Pięknie! I ogień! Ja nawet bym nie chciał schudnąć. Po co mnie to?
Jeszcze 3 rundy, nie?
Cztery chyba jeszcze. Nie, to była czwarta, jeszcze trzy ta.
Anglik 15.
Anglik 15 to dziewiąty.
Pięknie, hop, hop, hop. Tak? Teraz. Ile fabryka? Ostatnie kółko. Brawo! Super! Pięknie. Ale żeś to zrobił rewelacyjnie.
Trener Głazowski już mógł nie udzielić ostatnich wskazówek i teraz, żeby nie przeszkadzał, bo czytam komunikat.
Na trasie, uwaga, na trasie mogą być gdzieś pozrywane strzałki. Jedźcie po śladzie po prostu, bo może się zdarzyć, że gdzieś te strzałki są zerwane.
20 sekund do straty.
Za chwileczkę wręczyć podziękowania dla partnerów dzisiejszego wyścigu i zapraszam do nas na Liga również tą klasyfikację generalną.
Bardzo ładnie.
Kurw.
Dobra. Spokojnie, spokojnie.
Nie ma powietrza już nic.
Ty, daj mu pompkę. Daj.
A co to da? No teraz to już nic nie da.
No da, bo musi ukończyć wyścig.
Powodzenia na trasie.
Dwie rundy do pokonania.
Tak, no bo każdy chciał go ominąć, takie wiesz.
No zaraz to zgłoszę.
Będzie dekoracja, co nie?
Zaraz tak. No. Ale myślałem, że ją weźmie pod tą górkę. No. Wystraszyła się w ostatniej chwili, ale miała taką chęć.
Co?
No Iga tą, co przed nią jechała.
A.
Widziałem, że miała...
A to chłopak był, to go już wyprzedziła, jak tu jechała, no.
Ta już ją miała?
No. Iguśka!
Rewelacyjnie. Tak dalej ciąg.
Jeszcze kółeczko.
Zapraszamy.
I pojechałeś z nią? Co? Tak.
No niestety przekażemy. Marcin, dobra. Gratulujemy bardzo serdecznie.
No ale Miruś, gdzie ta radość? No właśnie.
No i proszę, jak zgrabnie to panom poszło. Agent Kuczyński, powody do zadowolenia.
Brawo, brawo, dokładnie.
Można powiedzieć, iż kumulacja i na edycji, i w klasyfikacji generalnej.
Mirek, dzisiaj się już nie wymigasz.
Droga do Niedziółki będzie długa, czy do Tomaszowa i obfitująca w wiele przystanków dzisiaj.
O tak!
Dawaj, Tadek, w drugą stronę! 700, dobre!
Ale jedyny jestem.
O, poprawka.
Gratulacje.
To podatek ci zabrali. Brawo! No to co?
Gratulujemy bardzo serdecznie, dziękujemy. A my
No ale pokażcie, jak się cieszycie, no co to jest, no.
do wyróżnienia
O, tak.
No to chłopaki teraz do sklepu i...
<laughs>
w poszczególnych kategoriach wiekowych, zaczynając od najmłodszych.
Sklepowa już wie.
Drugi Nikodem Irutowski w 8 startach
Gratulacje!
A, słuchaj.
2536 i 16 setnych.
Gdzie kasa, no kurde.
Tabliczka, no.
Kurna.
Dawid!
Tabliczkę zabrali już. Kurna.
Tak, już jesteście rozgrzani, to sobie...
Nie wiem, w której kieszeni schowałem tę kasę, kurna.
Ale nie, to trzeba chyba i coś podpisać.
Sprawdź, złota jest.
Mają tam dużo wyścigów.
Dziękujemy bardzo.
Wytypowana. Pokaż je przodem.
Pokaż puchary przodem.
Tak, ja wiem, ty jesteś piękna.
A my przechodzimy do kategorii MM60, tu na miejscu trzecim zawodnik stajni rowerowej Team 13 setnych punktów.
No brawo, brawo! Tomaszki, brawo!
Tym jaskółkę się.
Tak, mówisz? Słuchajcie, macie jaskółkę do zrobienia. No, orłami już nie jesteście.
Dadzą radę.
Sokołki. No, jaskółka, jaskółka! Dawaj, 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 jaskółeczka! O! To był bocian!
Co to za wróble? Podstarzały.
Jasku.
Gratulujemy.
Dobre.
Tak, tak, przytulcie się, przytulcie. Tak, dokładnie.
W kategorii jeszcze sesja trwa.
O tak. Podskocz!
Dajcie go do przodu! Na ręce!
Punktów i 58 setek.
Ale to jest włączone?
O, załóżki wypadły.
A na miejscu pierwszym w 14 startach zdobywając 8785,79 punktów Peugeot Nidziuta Bike Team.
Nie.
No ja przestań.
73 punkty zdecydowały tak naprawdę.
Rób ta zdjęcia, bo ja nie wiem, czy to się kameruje.
Jednocześnie tu warto
A, giga, no tak, ale tylko jedno, ale jedno giga się skończyło, nie?
Bo ona była sama.
No tak, ona jeździ.
No ale ono...
Mhm. No dokładnie.
gratulujemy.
Na giga musi, czy to na drugi rok.
Peugeot Niedziółka Bike Team Załuski Team i Start Tomaszów Mazowiecki.
No wiesz, na giga jeździła, ale i tak się.
Wielkie brawa. Zacięta.
Chyba tak.
Halo, halo, halo.
No, no.
Niby niechcący.
Proszę wykasować.
Więc gratulujemy wszystkim, dziękujemy za ten sezon, polecając się na przyszły.
Nie wiem, czy to się nagrało, bo ja tu nic nie widzę.
Gdzie jest operator?
Ty, ta kamera jest dziwna, ale ja na oko.
Co na oko?
Myślisz, że się nagrywa? Cały czas nie wiem, czyje to są.
Cały czas się nagrywa.
Czyje to są? Czyje to ja trzymam? Dominika, czyje to jest?
Moje.
Chyba Mirka.
Proszę, zasłużyłaś. Najbardziej.
Zobaczymy, jaką wartość tam masz? 200. A, może być moje.
Mirek, stawaj tam.
Czekaj, medal jeszcze wyciągnę.
No.
No, ty idź, bo ty masz bluzę. Ale ja, dobra, ja wierzę na słowo, że to się kameruje. Bo ja tu nic nie widać.
Jak się bawi Tomaszów? Hurra!
No.
Kamyk Razy. Brawo!
Gratulujemy, życząc powodzenia w kolejnych startach. My przechodzimy do kolejnej kategorii, do kategorii K3. Tu na miejscu drugim Milena Rakwa. Setnych.
Super.
Gratulujemy serdecznie. Z kategorii